A teraz go wypróbuj. Znajdź jakiś kryształ i spróbuj go zassać.
Ekstra!
Zwróć uwagę na panel ssaka. Powinien wskazywać, że w środku jest jeden kryształ.
No, jest.
A teraz podejdź do generatora i wyładuj go.
Działa!
Dobra robota, kuzynku. Mamy prąd!
To chodźmy na dół obejrzeć holofilm.
Nie tak prędko. Rozejrzyj się wokół. Widzisz te liczby, które pojawiły się na panelach przy wyjściach? Domyślasz się, co oznaczają?
Hmm, może ilość kryształów w generatorze potrzebną do otwarcia przejść?
Bingo, dobry jesteś!
No jasne, że jestem. Wątpiłaś w to kiedyś?
Wstrzymam się z odpowiedzią. To co? Wiesz, co masz zrobić?
Jasne! Zbierać kryształy, ładować dalej generator i spróbować coś otworzyć. Cokolwiek. No, to do dzieła.
Tak jest. Nieźle, nieźle, ale nie marnujmy czasu. Leć do parku i zobacz, co tam się dzieje.
Robi się, panie generale. Yy, pani generałowo.